Cześć! Witam Cię na medytacji spokoju i akceptacji. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną. Chciałabym, żebyś czuła się komfortowo i bezpiecznie. Na początku zamknij oczy i znajdź dla siebie wygodną pozycję. Połóż stopy płasko na ziemi. Upewnij się, że masz prosty kręgosłup i że nic nie powoduje Twojego dyskomfortu. Ma być Ci wygodnie. Teraz weź ze mną głęboki wdech. Poczuj, jak napełnia Cię spokój. Przy wydechu wypuść z powietrzem wszystko to, co Ci już nie służy. I jeszcze raz. Wdech. Poczuj spokój. I wydech. Wypuszczamy wszystko. Pozwól oddechowi wrócić do naturalnego rytmu. I poczuj, jak z każdym wydechem jeszcze bardziej się rozluźniasz. Zwróć teraz uwagę na swoje ciało. Zauważ, czy wysyła do ciebie jakieś sygnały. Może czujesz gdzieś jeszcze napięcie albo mrowienie. Nie musisz nic z tym robić. Po prostu zauważ i zaakceptuj.
Teraz chciałabym, żebyśmy przez chwilę popracowali z afirmacjami. To pozytywne zdania, które pomogą nam zaakceptować chwilę obecną, taką, jaka ona jest. W dzisiejszym świecie pełnym bodźców i pogoni za sukcesem łatwo jest nam stracić kontakt z chwilą obecną. Ciągle chcemy wzrastać, zmieniać, ulepszać, robić rzeczy. I oczywiście to wszystko jest bardzo ważne. Rozwój jest bardzo ważny. Ale prawdziwa motywacja do zmiany i to, jak będziemy się z tym czuli, zaczyna się tutaj, teraz, od relacji ze sobą i akceptacji. Warto czasami wrócić do tego, co dzieje się tu i teraz, odpuścić kontrolę i po prostu być. Dlatego powtórz teraz za mną w myślach. Odpuszczam kontrolę i pozwalam tej chwili być taka, jaka ona jest. Pozwalam sobie być takim, jaki jestem. Akceptuję moje życie. Odpuszczam kontrolę i pozwalam tej chwili być taka, jaka ona jest. Pozwalam sobie być takim, jaki jestem. Akceptuję moje życie. Odpuszczam kontrolę i pozwalam tej chwili być taka, jaka ona jest. Pozwalam sobie być takim, jaki jestem. Akceptuję moje życie.
Poczuj, jak z każdym wdechem napełnia Cię akceptacja. Pozwól sobie ją odczuć. Jeżeli pojawiły się rozpraszające myśli, nie przejmuj się. To normalne. Zaakceptuj je i pozwól im odpłynąć. Na zakończenie naszej medytacji proszę Cię jeszcze, abyśmy wrócili na chwilę do oddechu. Weź kolejny głęboki wdech i wydech. Powoli przygotuj się do wyjścia z medytacji. Poruszaj delikatnie palcami rąk i stóp. Przeciągnij się i kiedy będziesz czuł się lub czuła gotowa, otwórz oczy. Dziękuję Ci bardzo za wspólną medytację. Mam nadzieję, że Ci się podobała, że poczułeś, poczułaś się komfortowo, znalazłeś w sobie tą wewnętrzną akceptację. Jeżeli chcesz widzieć więcej takich medytacji na moim kanale, to naciśnij proszę przycisk subskrypcji, żeby nie ominęły Cię następne takie filmy. Dziękuję i do zobaczenia.